Będę jeździł koleją. To mnie wyluzuje. Świetny pomysł, kurwa. Tylko ja zapomniałem, że P K P ma w nazwie państwowej i to kurwa może zestresować, nie? Ostatnio wsiadłem do przedziału, ze mną siedzi koleś, który przypomniał mi dowcip. Dowcip brzmi tak: o panie, co to będzie w maju? Co to będzie w maju? Ale o co chodzi? Nie, co tam w maju? Co, co w czerwcu będzie? Ale o co chodzi? Nie, co tam w czerwcu? Co w lipcu będzie? Ale o co chodzi? Jak panu już tak jebią stopy, co będzie w lipcu? Myślę sobie, no fetorek ze mną jedzie, no. Myślę, to nie będzie miła podróż. Ale, ale nagle do przedziału wchodzi piękna kobieta. Myślę sobie, mm, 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 to będzie miła podróż. Ale ona poczuła swąd. I zaczyna się zastanawiać, który z nas jedzie. A ja mam takie... Mm, mm, to nie ja. I wiecie, ale ona uznaje, że zostaje z nami. Odpina sweterek, zdejmuje sweterek. Myślę sobie, to będzie miła podróż. Ale wtedy do przedziału wchodzi matka z dzieckiem. Z dzieckiem. Z małym skurwlem wchodzi. I on, ten mały skurwl siada przy oknie i znajduje tę linkę taką metalową, która trzyma szybę, żeby nie opadała, i znajduje też coś bardzo w sobie. Talent basisty. I zaczyna robić pum, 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 pum i patrzy, czy mnie to wkurwia. A im bardziej mnie to wkurwia, to pum, pum, pum. Ja czekałem, aż on na dwie ręce. Pum, pum, pum. I wtedy jego mama mówi do nas, mam nadzieję, że państwu to nie przeszkadza. A ja mam w głowie, a ja mam nadzieję, że ta linka się urwie, upierdoli mu łapę przy samej dupie. Ale odpowiadam, nie!